W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
W obliczu ostatnich wydarzeń, których jesteśmy świadkami, przychodzimy tu na Maryjne Wzgórze, by wpatrując się w przykład świętej rodziny z Nazaretu, czerpać siły do przeciwstawiania się złu i niesprawiedliwości. Pasterze nasi, prosimy Was, módlcie się za nasze rodziny i błogosławcie im, by kwitło w nich szczęście i mieszkał Bóg.
W imieniu Wydziału Duszpasterstwa Rodzin Archidiecezji Przemyskiej pragnę przyłączyć się do tych słów powitania i wprowadzenia w dzisiejszą uroczystość. W łączności z papieżem Franciszkiem, z naszym arcybiskupem i pod przewodnictwem naszego arcybiskupa Adama Szala, metropolity przemyskiego, w asyście biskupów pomocniczych, księdza biskupa Stanisława Jamrozka i księdza biskupa Krzysztofa Chudzio, w asyście tak licznie zgromadzonych kapłanów przeżywamy diecezjalne obchody 10. Światowego Spotkania Rodzin. Gościmy także naszych braci i siostry z Ukrainy, zza naszej wschodniej granicy, którzy pod opieką naszego wydziału przeżywają tutaj pierwsze dni, aby znaleźć jakieś miejsce bezpiecznego, dłuższego pobytu, by czekać na koniec strasznego doświadczenia wojny i móc w pociesze Boga wrócić do swoich domów i do swoich bliskich. Wśród naszych gości dzisiaj są wolontariusze z różnych krajów świata. Modli się z nami diakon Antoni z Kanady, modlą się nasi dobroczyńcy ze Stanów Zjednoczonych. Wśród nich nasz wielki dobroczyńca Andrew Duncan, jego żona Elizabeth Weatherman.
Módlmy się.
Boże, Ty w świętej rodzinie dałeś nam wzór życia, spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością naśladowali w naszych rodzinach jej cnoty i doszli do wiecznej radości w Twoim domu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Papież rodziny, wspomniany dzisiaj święty Jan Paweł II, zapisał, że Syn jednorodzony, współistotny Ojcu, Bóg z Boga i światłość ze światłości wszedł w dzieje ludzi przez rodzinę. Przez wcielenie swoje zjednoczył się jakoś z każdym człowiekiem. Ludzkimi rękami pracował, ludzkim sercem kochał. Urodzony z Maryi Dziewicy stał się prawdziwie jednym z nas, we wszystkim do nas podobny, oprócz grzechu. Kościół ma obowiązek głosić niestrudzenie i przypominać o tym, że rodzina to podstawowa komórka, nie tylko społeczna, ale podstawowa komórka naszej chrześcijańskiej wiary. Dziś dziękując za to szczególne dowartościowanie rodziny dokonane przez papieża Franciszka, także łącząc się duchowo z tymi, którzy są zebrani w Rzymie i w innych miejscowościach w ramach Światowego Dnia Rodzin, chcemy zadać sobie pytanie, my jako przedstawiciele archidiecezji przemyskiej, czym rodzina jest dla nas? W przypadku świętej rodziny osobą najważniejszą był Chrystus. Bez Niego ta rodzina byłaby czymś uboższym, niepełnym. To On był skarbem i źródłem szczęścia. Szczęście w rodzinie nazaretańskiej związane było także z tym, że wśród tych tworzących tę rodzinę, wśród osób tworzących tę rodzinę była miłość. Była to naturalna konsekwencja życia wiarą, życia Bożym życiem, Bożym pomysłem. Matka Najświętsza i święty Józef miłowali dzieci Jezus, miłowali się też wzajemnie. Patrząc na świętą rodzinę, mimo woli ciśnie się nam pytanie, co Chrystus, co święta rodzina chciałaby powiedzieć nam, żyjącym w XXI wieku? Wniosek narzuca się prosty. Jeżeli Zbawiciel włączy się w ludzką rodzinę poprzez swoją własną, jeżeli w niej się narodził i żył przez 30 lat, i że jeżeli dzieło zbawienia rozpoczął właśnie od rodziny, to trzeba zdawać sobie sprawę, że rodzina, rozumiana jako związek mężczyzny i kobiety, jest według zamysłu Bożego najważniejszą i podstawową instytucją życia społecznego. To jest ważne, drodzy siostry i bracia, Ważne, byśmy potrafili dzieci swoje prowadzić do Pana Boga. Tak jak Maria prowadziła Jezusa, prowadziła każda inna rodzina do świątyni, prowadźmy i my do kościoła, prowadźmy do znaku krzyża, klękając razem z dziećmi do wspólnego pacierza. Dzisiaj potrzebujemy właśnie takich odpowiedzialnych matek i ojców, którzy poczują się odpowiedzialni za wychowanie religijne, patriotyczne, a także i za to wychowanie, które często jest tak deptane, za wychowanie do życia w rodzinie i w przyszłym małżeństwie. Patrząc na świętą rodzinę, mimo woli ciśnie się na pytanie, co Chrystus, co święta rodzina chciałaby powiedzieć nam, żyjącym w XXI wieku? Wniosek narzuca się prosty. Jeżeli Zbawiciel włączył się w ludzką rodzinę poprzez swoją własną, jeżeli w niej się narodził i żył przez 30 lat, i że jeżeli dzieło zbawienia rozpoczął właśnie od rodziny, to trzeba zdawać sobie sprawę, że rodzina, rozumiana jako związek mężczyzny i kobiety, jest według zamysłu Bożego najważniejszą i podstawową instytucją życia społecznego. Drodzy siostry i bracia, zatrzymajmy się dzisiaj przy obrazie Matki Bożej Pocieszenia nad naszymi rodzinami. Święta rodzina, rodzina Józefa i Wiktorii Ulmów, rodzina Anieli i Adama Czekajów, to przykłady dla nas. Każda nasza rodzina niech będzie miała coś z tej rodziny nazaretańskiej. Niech każda pielęgnuje ten zachwyt nad Bożą miłością rozsianą w naszych sercach, w sercach współmałżonka, współmałżonki, w sercach naszych dzieci. Chciałbym zakończyć naszą wspólną modlitwę słowami kończącymi, wieńczącymi adhortację Amoris Laetitia. Jezu, Maryjo i Józefie, w Was kontemplujemy blask prawdziwej miłości, do Was zwracamy się z ufnością. Święta Rodzino z Nazaretu, uczyń także nasze rodziny środowiskiem komunii i wieczernikami modlitwy, autentycznymi szkołami Ewangelii i małymi kościołami domowymi. Święta Rodzino z Nazaretu, niech nigdy więcej w naszych rodzinach nikt nie doświadcza przemocy, zamknięcia i podziałów. Ktokolwiek został zraniony albo zgorszony, niech szybko zazna pocieszenia i uleczenia. Święta Rodzino z Nazaretu, przywróć wszystkim świadomość sakralnego i nienaruszalnego charakteru rodziny, jej piękna w Bożym zamyśle. Jezu, Maryjo i Józefie, Wysłuchajcie naszego błagania. Amen. Czcigodni małżonkowie, zawarliście przed Bogiem sakramentalny związek małżeński, łącząc się ze sobą w Chrystusie na całe życie. Wtedy ślubowaliście sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz trwanie we wspólnocie małżeńskiej aż do śmierci. Na znak, że coraz doskonalej chcecie wypełniać swoje święte zobowiązania, podajcie sobie prawe dłonie i odpowiadajcie na pytania, które wam zadam w imieniu Kościoła. Czy chcecie coraz doskonalej miłować się wzajemnie, biorąc za wzór ofiarną miłość Chrystusa, który oddał za nas swoje życie? Czy chcecie okazywać sobie coraz głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej? Czy chcecie wspierać się wzajemnie w troskach i radościach, w zdrowiu i chorobie, służąc sobie z serca i modląc się za siebie aż do końca waszego życia? Panie Boże, Stworzycielu, błogosławimy i wychwalamy Twoje imię. Na początku stworzyłeś mężczyznę i kobietę, aby mogli wejść w komunię życia i miłości. Ty również pobłogosławiłeś związek tych małżeństw, aby stały się znakiem związku Chrystusa z Jego Kościołem. Spojrzyj dziś łaskawie na obecne tu pary. Pośród radości i trudów ich życia zachowałeś ich związek w jedności. Odnów ich przymierze małżeńskie. Pomnóż w nich miłość i umocnij więź pokoju, tak aby otoczeni swoimi dziećmi mogli zawsze cieszyć się z daru Twego błogosławieństwa. Prosimy Cię o to przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.